Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dzisiejszy przynosi euro-dolara na poziomie jeden czterdzieści sześćdziesiąt, jeden czterdzieści czterdzieści, także tutaj mamy wyraźną tendencję umacniania dolara z poziomów jeden czterdzieści dwa, powolutku schodzimy do poziomu jeden czterdzieści. Czy już dzisiaj pojawi się szturm na poziomie jeden czterdzieści? Zobaczymy, aczkolwiek wydaje się, że raczej na dzisiejszych publikacjach nie zobaczymy aż tak dynamicznego ruchu i mocnego ruchu. W związku z zejściem na eurodolarze U S D P L N również reaguje, w tym momencie przebił się przez poziomy dwa sześćdziesiąt siedem i póki co oscyluje na niezmienionych poziomach właśnie w okolicach dwóch sześćdziesięciu siedmiu. Euro złoty to wczorajsze poziomy trzy siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt pięć zero zero i również tutaj stoi w miejscu bez jakichkolwiek większych ruchów w górę czy w dół. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym poznamy dwie publikacje. Pierwsza z nich to godzina dwunasta zero zero, Niemcy i produkcja przemysłowa właśnie w tym kraju, wskaźnik miesiąc do miesiąca. Wartość oczekiwana to wzrost o pół procenta względem wzrostu o jedną dziesiątą procenta z miesiąca poprzedniego. Także tutaj pozytywna informacja dla gospodarki Niemiec, aczkolwiek nie sądzę, żeby publikacja ta wpłynęła w jakikolwiek sposób na waluty w dniu dzisiejszym. Druga i ostatnia publikacja w dniu dzisiejszym to godzina szesnasta zero zero, Stany Zjednoczone i wskaźnik zaufania konsumentów I B D. Tutaj wartością odniesienia jest zeszłomiesięczne czterdzieści osiem i dwie dziesiąte punktu. Czy wartość ta okaże się wyższa? Zobaczymy. Natomiast wydaje się, że jest szansa, ponieważ po rewizji zatrudnienia w sektorze pozarolniczym konsumenci mogą tutaj pokazać, że mimo wszystko wierzą jeszcze w amerykańską gospodarkę. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia.